Ma jeden przejazd, następnie Aleksandra Majdzik, Mateusz Pawianek, Andrzej Głoskowski, Anna Macherzyńska i Katarzyna Kałuża. Wynik Judyty Żuk zero punktów karnych, czas w normie. A startuje w tej chwili Iga Ostrowska, Stowarzyszenie Jeździeckie Japońska Zagroda na koniu Art Bay. Przygotowuje się Aleksandra Majdzik, Mateusz Pawianek, Andrzej Głoskowski, Anna Macherzyńska, Katarzyna Kałuża.